Rozmowa dla portalu wybieramstudia.com. Rozmawiamy ze studentem trzeciego roku finansów i rachunkowości Łukasz Zębaty. Łukasz, powiedz, dlaczego wybrałeś akurat taki kierunek studiów?
A finanse to zawsze było coś, czym się interesowałem, a rachunkowość zawsze w życiu się przydaje.
Mhm.
W każdej firmie księgowy jest potrzebny.
No tak. No tak, w sumie logika. Co to za kierunek? Czego się na nim nauczymy i dla kogo tak naprawdę są te studia?
Studia finanse i rachunkowość, jeżeli chodzi o kierunek, oferuje później różne specjalizacje, bankowość, ubezpieczenia, rynki finansowe, czy taką już zaawansowaną rachunkowość spółek. I każdy coś tutaj może znaleźć dla siebie. A mając podstawy rachunkowości, to tak naprawdę czy pójdziemy później na specjalizację bankowość i ubezpieczenia, czy dalej w tą rachunkowość będziemy się zagłębiać, to i tak będziemy mieli tą rachunkowość, podstawy rachunkowości, no i dodatkowo coś, czym będziemy się na rynku pracy wyróżniać.
Mhm. Dla kogo są te studia?
Dla każdej osoby, która myśli o karierze nie tak powiem stricte nietechnologicznej, czyli nie takiej, że będzie konstruktorem, czy zajmowała się naprawą wysokospecjalistycznych maszyn, tak?
Mhm.
Bo to na pewno Politechnika.
Mhm.
Jeżeli chodzi o nas, no to tutaj przede wszystkim myślę, że jeżeli ktoś na przykład z domu wyniósł jakieś umiejętności, jak przedsiębiorczość, coś takiego, no to myślę, że tutaj to uniwersytet pomaga te cechy rozwijać.
Mhm. A powiedz mi, to są studia w systemie bolońskim, czyli mamy inżyniera, licencjat, potem magistra, czy jednolite magisterskie?
Tak jak mówisz, to są właśnie w systemie bolońskim, czyli najpierw 3 lata licencjat, potem 2 lata magisterki.
Mhm. A specjalizacje są?
Tak, tak jak mówiłem, wybieramy je po pierwszym półtora roku.
Kiedy je wybieramy? Mhm.
Kolejne półtora roku są to zajęcia specjalizacyjne i zajęcia ogólne, jak finanse międzynarodowe bądź finanse publiczne. A potem na magisterce to też są wybierane po pół roku. Po pierwszym pół roku wybiera się na kolejne półtora roku specjalizacji.
Mhm. A tak wracamy wstecz. Jak składałeś swoją aplikację na ten akurat kierunek, jak to wyglądało? Miałeś jakiś egzamin, czy to był tylko i wyłącznie konkurs świadectw?
To był konkurs świadectw i tak naprawdę o wiele więcej nie pamiętam, bo to było już 3 lata temu, to jakoś tak troszkę czasu zleciało.
Mhm. Troszkę zleciało.
Ale
Ile osób z tobą zaczęło studiować, a ile jest obecnie?
dużo osób ze mną zaczęło studiować i dużo osób, które zaczęły, jest obecnie. Można policzyć tak no, na palcach jednej ręki osoby, które same zrezygnowały, no i około 10-15 osób, które no niestety nie dały rady, tak?
Mhm. A jak już zapytam o te egzaminy, jak to wygląda? Są tylko teoretyczne, praktyczne, są jakieś ciężkie egzaminy? Na trzecim roku to może już coś takiego, nie wiem, miałeś jakiś ciężki egzamin.
Tak, miałem ciężkie egzaminy, przede wszystkim na pierwszym roku. To są takie przedmioty ogólne jak matematyka czy mikroekonomia. No i to są egzaminy, do których trzeba się dobrze przygotować, bo tutaj trzeba to po prostu zrozumieć, jeżeli chodzi o mikroekonomię. Trzeba zrozumieć, dlaczego tak się rysuje wykres, a nie inaczej, ponieważ to się w przyszłości przydaje, a nie wykuć po prostu na pamięć.
A wracając do studiów, bo w większości uczelni jest tak, że musimy odbyć staże, jakieś praktyki. Czy na Twoim kierunku też tak jest? I jeżeli tak, to jak to wygląda?
Tak, mamy obowiązek odbycia praktyk po drugim roku studiów, czyli tak jakby można powiedzieć, że do czasu obrony pod koniec trzeciego roku obrony pracy licencjackiej musimy odbyć miesięczną praktykę, przynajmniej miesięczną praktykę w jakimś przedsiębiorstwie, które sami sobie znajdujemy, ale większość z nas, większość z moich znajomych to są osoby, które działają w organizacjach studenckich i praca w organizacjach studenckich jest zaliczana na poczet praktyk.
Mhm. Mhm. Czyli warto się angażować.
Tak, warto się angażować, to są przede wszystkim nowe znajomości i możliwości rozwoju, tak? Sam widzę po sobie, jak to bardzo mi pomogło.
Mhm. A jak już pytam Ciebie o staże i praktyki, powiedz mi, jak wygląda kariera po studiach? Co można robić, na jakim stanowisku można pracować, kończąc finanse i rachunkowość?
Od najniższego szczebla, jeżeli chodzi o różnego rodzaju korporacje, jako księgowy czy analityk do spraw procesu właśnie przetwarzania dokumentów, obiegu dokumentów w firmie, no po główne stanowiska właśnie w różnego rodzaju przedsiębiorstwach, głównego księgowego, ale to myślę, to jest kwestia no, kilku, kilku lat najmniej po studiach, żeby do takiego stanowiska dojść, bo tutaj przede wszystkim liczy się wiedza, czyli te umiejętności twarde, a nie umiejętności miękkie, jak na przykład w marketingu.
Mhm, rozumiem. A wracając na studia, ja mam wymienione parę przedmiotów, bo każdy gdzieś przegląda siatkę programów, zajęć, no i czytamy przedmioty, które tak naprawdę niewiele mówią, a ty może byś tak króciutko powiedział, czego się nauczył na danym przedmiocie, dobra?
Jeżeli pamiętam, to spróbuję
<laughs> Okej, to zaczynamy. Rynki i instrumenty finansowe.
wyjaśnić, jak funkcjonują rynki finansowe, począwszy od takiej prostej, zwykłej giełdy, mechanizmy akcji różnych firm, po takie zaawansowane instrumenty, jak na przykład opcje forward, coś takiego, tak?
Mhm. Mhm, rozumiem. Usługi finansowe dla przedsiębiorstw.
Bardziej marketing usług finansowych, czyli tutaj to tak naprawdę jak firmy mogą korzystać z jakich źródeł finansowania i jak to jest firmom sprzedawane.
Mhm.
Nie tylko firmom, ale również i osobom prywatnym, tak? Jak to już tak bardziej bankowość tutaj była, więc to taki przedmiot ogólny, który mówił nam o tym, jak to się odbywa od początku, kiedy planujemy kampanię reklamową na przykład nowego konta bankowego dla banku, aż po zamknięcie produktu, czyli wycofanie go z oferty banku.
Mhm. Mhm, rozumiem. A finanse publiczne?
Finanse publiczne to bardzo ciekawy przedmiot był, ponieważ dowiedziałem się tam bardzo wiele rzeczy, o których nie miałem pojęcia, czyli na przykład o tym, że pewne wpływy, które na przykład moi rodzice płacą za mieszkanie, za dom, podatek od nieruchomości, że to jest dla naszej gminy dochód, a nie stricte dla państwa, czyli takie pokazanie struktury i pokazanie, jak funkcjonuje państwo od strony takiej finansowej, czyli na co ile pieniędzy jest wydawane, to też można poznać tą strukturę, zobaczyć.
Czyli też się dowiemy, skąd jest dziura budżetowa.
No tak, gdzie jest za dużo, na przykład jeżeli przyjdziemy tutaj do Wrocławia na studia, jak przyszedłem, no to też nasz wykładowca mówił, jak to we Wrocławiu funkcjonuje, na przykładach miast podawał, tak.
Danych miast. Mhm, rozumiem. A tak jak mówimy o studiach, powiedz mi, te przedmioty, one są typowo teoretyczne, czy tam macie też jakieś zajęcia praktyczne?
W finansach publicznych mogłoby się wydawać, że to są tylko zajęcia teoretyczne, ale podczas ćwiczeń mieliśmy możliwość samodzielnie obliczyć rozliczenia, obliczyć podatek, który będziemy musieli wpłacić urzędowi skarbowemu, bądź on nam będzie musiał go oddać za cały rok naszej pracy.
Mhm.
Różne ulgi mogliśmy policzyć, jak to wszystko w praktyce wygląda. Jak również dla firm policzyć, co się bardziej opłaca, czy bardziej opłaca się wziąć kredyt, czy finansować swoją działalność z własnych środków, z oszczędności.
Czyli zajęć praktycznych jest dużo.
Bardziej takich wyliczeniowych, jeżeli chodzi o zajęcia praktyczne, to na pewno zarządzanie strategiczne.
Mhm.
Na takim symulatorze uczyliśmy się zarządzać firmą, czyli budować zakład, wprowadzać produkty, reklamować się i zarządzać pracownikami.
Mhm. Mhm. A gdybyś kończąc już swój kierunek, chciał kontynuować naukę, czyli gdzieś dalej iść, brnąć w finanse i rachunkowość, czy można zrobić, nie wiem, doktorat z tego, czy są jakieś studia podyplomowe? Orientowałeś się, jak to wygląda?
To znaczy teraz po trzecim roku będę chciał robić studia magisterskie, a później nie wiem, czy będę miał aż tyle motywacji w sobie i taką chęć, żeby być pracownikiem naukowym uczelni, ale są możliwości, są studia doktoranckie, później można pisać doktorat z różnych dziedzin, tak?
Mhm.
Czy z finansów publicznych, czy z rynków finansowych, czy nawet chociażby z prawa podatkowego.
Czy chciałbyś coś dodać od siebie? Bo ja słyszałam o stażach, jakie oferuje uczelnia. Nie wiem, czy coś o tym wiesz, coś słyszałeś?
Tak, sam uczestniczyłem w takim stażu niedawno, skończyłem. Są to staże, no, można organizowane przez uczelnię dla studentów Uniwersytetu Ekonomicznego. Taki projekt Kuźnia Kadr, taka komórka uniwersytetu, która zajmuje się właśnie doborem i pomocą w wyborze ścieżki kariery.